O, co ty wyprawiasz? Gdzie Arta?
Arta?
Co się tu dzieje?
Zaczęli się zachowywać dziwnie po tym, jak spadło na nich to coś z czarnego drakonu.
To pewnie jakiś kontroler umysłu, jak ten, którego Ward użył kiedyś przeciwko Fajrze. Ten jest o wiele gigadraków mocniejszy, a naładowany magnetyczną energią przeciążenia teoretycznie mógł przekształcić wiązkę mocy i jeśli był dość silny, zamienił myśli, w takim razie... Oni obaj?
Ech, nie mam pojęcia, co się stało. Najpierw przez jakiś czas widziałem wszystko oczami mojego smoka, a potem wystąpiło nagłe przeciążenie mocy i...
Co, Kane? Myśl, gdzie łącznik umysłu?
To stajenni. Widziałem, jak uciekali z toru. Musieli go ukraść.
Obyś miał rację. Za pół godziny mam następną konkurencję. Sprawdź trasę. Dogoń stajennych. Znajdź ten łącznik.
I co my teraz zrobimy? Następna konkurencja za pół godziny.
Nie mówiąc już o rozmowie kwalifikacyjnej.
Musimy znaleźć to urządzenie, zanim zrobią to Murdryt i Kane, a potem użyć je, aby odwrócić to, co się stało.
Musimy udawać, że się nic nie stało. Arta, to znaczy Bu, weź zamiatarkę toru i sprzątnij stajnię. My sprawdzimy, czy Bu, to znaczy Arta, założy osprzęt. A potem obaj spróbujecie pobiegać na torze z jeźdźcami z Akademii.
Wiecie co? Wcale tak bardzo się nie różnią.
Hej! Patrz!
Tam wisi.
O nie, jest Kane!
Dobrze, Bu, znaczy wiesz, co to znaczy. Skieruj swoje myśli i energię na osprzęt i spróbuj go założyć. Aha.
Tak, świetnie!
Udało się! Nie tak łatwo jest być smokiem, co?
Nie szkodzi. No, wiesz, kim jesteś. Wsiadaj i jedź na przejażdżkę.
<laughs> Tu jesteś!
Boję się patrzeć.
Bój się. Naprawdę jest się czego bać.
Człowiek za burtą! Co? Hej! Stajenni!
Pozwoliłeś im tak po prostu zabrać to?
Nie! Jasne, że nie. Już miałem to odebrać, ale...
Ale co?
O mało nie stratował mnie stajenny na swoim smoku. Stracili kontrolę i byli jacyś dziwni.
Dziwni? Co masz na myśli?
Chyba łącznik zadziałał. Na to wygląda. Pomieszał ich ze sobą, zamienił ich w niezdarnych gamoni.
Świetnie. To ich wyeliminuje z dalszych wyścigów. Zaraz, zaraz. Mógłbym wykorzystać łącznik i osiągnąć ten efekt u wybrańca smoka. Gdybym miał łącznik.
Ciekawy styl jazdy, młody panie Penn. Co, proszę? Czy to są jakieś żarty?
Wybacz mu, Centrus. Mój syn ma straszną chrypkę i nie może mówić.
Aha, faktycznie.
Teoretycznie, jeśli uda nam się naładować go potrójnym przeciążeniem, powinien uaktywnić się w ten sam sposób.
Ale najpierw musimy... Sole! Nie widzisz, że próbuję wyliczyć?
Niech zgadnę.
Odzyskamy ten sprzęt.
Musimy! Inaczej Arta i Pół będą mieć kłopot.